Julian Assange pierwszy raz od dwóch miesięcy wystąpił publicznie, od czasu kiedy schronił się jako uchodźca w ambasadzie Ekwadoru. Setki ludzi zebrały się pod ambasadą. Czy mnie słyszycie?
Can you hear me? I am here today because I cannot be there with you today.
Jestem tu dziś, bo nie mogę być tam, z wami.
But thank you for coming.
Ale dziękuję za przybycie.
Thank you for your resolve, your generosity of spirit.
Dziękuję za wsparcie, za hojność ducha.
On Wednesday night, after a threat was sent to this embassy and police descended on this building, you came out in the middle of the night to watch over it.
W środę, kiedy sytuacja była zagrożona, kiedy policja pojawiła się na tyłach budynku ambasady, przyszliście w środku nocy, żeby czuwać. I dzięki wam świat mógł to zobaczyć.
And you brought the world's eyes with you.
Wewnątrz tej ambasady po zmroku słyszałem, jak od policji roi się w tym budynku.
Inside this embassy after dark, I could hear teams of police swarming up into the building through its internal fire escape.
Wchodzili przez wewnętrzne wejścia ewakuacyjne.
But I knew there would be witnesses, and that is because of you.
Ale wiedziałem, że to się nie uda, że są świadkowie i to byliście wy.
If the U K did not throw away the Vienna Conventions the other night, it is because the world was watching.
Jeśli Wielka Brytania nie łamie konwencji wiedeńskiej drugą noc, to dlatego, że świat patrzy. A świat patrzył, obserwował.
And the world was watching because you were watching. So the next time somebody tells you that it is pointless to defend those rights that we hold dear, remind them of your vigil in the dark before the embassy of Ecuador.
Więc jeżeli następnym razem ktoś mówi ci, że nie ma sensu bronić tych praw, które są nam drogie, trzeba przypomnieć im o waszym czuwaniu w ciemnościach przed ambasadą Ekwadoru.
Remind them how, in the morning, the sun came up on a different world and a courageous Latin American nation took a stand for justice.
Trzeba przypomnieć im, jak odważny naród Ameryki Łacińskiej stanął po stronie sprawiedliwości.
Sun came up on a different world. I don't know. I didn't get it after that.
And so to those brave people, I thank President Correa for the courage he has shown in considering and in granting me political asylum.
To ci dzielni ludzie. Dziękuję prezydentowi Correa za odwagę, jaką okazał w rozpatrywaniu i udzieleniu mi azylu politycznego. Również dziękuję rządowi, w szczególności ministrowi spraw zagranicznych Ricardo Patino, który podtrzymał zasady ekwadorskiej konstytucji w jej pojęciu powszechnego obywatelstwa podczas rozpatrywania sprawy mojego azylu.
And I also thank the government, and in particular Foreign Minister Ricardo Patino, who upheld the Ecuadorian Constitution and its notion of universal citizenship in their consideration of my asylum. And to the Ecuadorian people for supporting and defending this Constitution.
Dziękuję Ekwadorczykom wspierającym obronę swej konstytucji. Mam też dług wdzięczności wobec pracowników tej ambasady, których rodziny mieszkają w Londynie i którzy okazali mi gościnność i życzliwość, mimo zagrożeń.
And I also have a debt of gratitude to the staff of this embassy, whose families live in London and who have shown me hospitality and kindness despite the threats we all received.
This, this Friday, there will be an emergency meeting of the foreign ministers of Latin America in Washington, D C to address this very situation.
W ten piątek będzie nadzwyczajne posiedzenie ministrów spraw zagranicznych Ameryki Łacińskiej w Waszyngtonie w celu rozwiązania takiej właśnie sytuacji.
And so I am grateful to those people and governments of Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Colombia, El Salvador, Honduras, Mexico, Nicaragua, Argentina,
Jestem wdzięczny tym ludziom, rządowi Argentyny, Boliwii, Brazylii, Chile, Kolumbii, Salwadoru, Hondurasu, Meksyku, Nikaragui, Argentyny, Peru, Wenezueli i wszystkim innym krajom Ameryki Łacińskiej, którzy przybyli, by bronić prawa do azylu.
Venezuela, and to all other Latin American countries who have come out to defend the right to asylum. And to the people of the United States, United Kingdom, Sweden, and Australia, who have supported me in strength, even when their governments have not.
Ludziom w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Szwecji, Australii, którzy wspierają mnie swą siłą, nawet jeśli ich rządy są mi przeciwne.
And to those wiser heads in government who are still fighting for justice, your day will come.
Oraz do tych mądrzejszych głów w rządzie, które wciąż walczą o sprawiedliwość. Wasz dzień nadejdzie.
To the staff, supporters, and sources of WikiLeaks, whose courage and commitment and loyalty has seen no equal.
Do pracowników, zwolenników WikiLeaks, których odwaga i zaangażowanie i lojalność nie ma sobie równych.
To my family and to my children who have been denied their father, forgive me, we will be reunited soon.
Dla mojej rodziny i moich dzieci, które zostały pozbawione ojca, wybaczcie mi, będziemy razem wkrótce.
As WikiLeaks stands under threat, so does the freedom of expression and the health of all our society.
WikiLeaks jest zagrożone, więc nie ma wolności słowa, a nasze społeczeństwa nie są wcale zdrowe.
We must use this moment to articulate the choice that is before the government of the United States of America.
Musimy wykorzystać ten moment, aby wyrazić swoje zdanie przed wyborem, który jest przed rządem Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Will it return to and reaffirm the values, the revolutionary values it was founded on?
Czy nastąpi powrót do wartości równości? Czy to wszystko nie pochyli się nad przepaścią, ciągnąc nas do świata niebezpiecznego i uciążliwego, w którym dziennikarze milkną pod groźbą oskarżenia i obywatele muszą szeptać w ciemności?
Or will it lurch off the, pre- off the precipice, dragging us all into a dangerous and oppressive world in which journalists fall silent under the fear of prosecution and citizens must whisper in the dark? I say it must turn back. I ask President Obama to do the right thing.
Mówię wam, to musi się zmienić. Pytam prezydenta Obamy o właściwy ruch. Stany Zjednoczone muszą wyrzec się swojego polowania na czarownicę przeciwko WikiLeaks.
The United States must renounce its witch hunt against WikiLeaks.
The United States must dissolve its F B I investigation.
Stany Zjednoczone muszą odstąpić od dochodzenia F B I.
The United States must vow that it will not seek to prosecute our staff or our supporters.
Stany Zjednoczone muszą ślubować, że nie będą dążyć do ścigania naszych pracowników lub naszych zwolenników. Stany Zjednoczone muszą przyrzec przed światem, że nie będą dążyć do eliminacji dziennikarzy, którzy rzucają światło na tajne zbrodnie.
The United States must pledge before the world that it will not pursue journalists for shining, shining a light on the secret crimes of the powerful. There must be no more foolish talk about prosecuting any media organization, be it WikiLeaks or be it the New York Times.
Nie może być nic bardziej idiotycznego niż ściganie jakiejkolwiek redakcji, czy to WikiLeaks, czy New York Times.
The U S administration's war on whistleblowers must end.
Wojna administracji U S A z demaskatorami zła musi się skończyć.
Thomas Drake, William Binney, John Kiriakou, and other heroic whistleblowers must, they must be pardoned or compensated for the hardships they have endured as servants of the public record.
Thomas Drake, William Binney, John Kiriakou i inni bohaterscy dziennikarze muszą zostać ułaskawieni. Powinni otrzymać rekompensatę za trudy, jakie znosili służąc sprawie publicznej.
And to the Army private who remains in military prison in Fort Leavenworth, Kansas, who was found by the United Nations to have endured months of torturous detention in Quantico, Virginia, and who has yet, after two years in prison, to see a trial, he must be released.
Dopóki armia przetrzymuje te osoby w więzieniu wojskowym w Fort Leavenworth w stanie Kansas, dodajmy, zostało to odnotowane przez O N Z. Tam przetrwały miesiące męczone w areszcie, potem w e, Quantico w Virginii, czyli po dwóch latach w więzieniu bez procesu oni muszą zostać zwolnieni.
Bradley Manning must be released. If Bradley Manning did as he is accused, he is a hero and an example to all of us,
Bradley Manning musi zostać zwolniony. Jeśli Bradley Manning zrobił to, o co jest oskarżony, on jest bohaterem i przykładem dla nas wszystkich.
and one of the world's foremost political prisoners.
To jeden z największych na świecie więźniów politycznych.
Bradley Manning must be released.
Bradley Manning musi być zwolniony.
On Wednesday, Bradley Manning spent his eight hundred and fifteenth day of detention without trial.
W środę Bradley Manning spędził osiemset piętnasty dzień w areszcie bez procesu. Według prawa maksymalna ilość dni bez procesu wynosi sto dwadzieścia.
The legal maximum is one hundred and twenty days. On Thursday, my friend Nabeel Rajab, president of the Bahrain Human Rights Center, was sentenced to three years in prison for a tweet.
W czwartek mój przyjaciel Nabeel Rajab, prezes Centrum Praw Człowieka w Bahrajnie, został skazany na trzy lata więzienia za wpis na Twittera.
On Friday, a Russian band was sentenced to two years in jail for a political performance.
W piątek rosyjski zespół został skazany na dwa lata więzienia za polityczne działania.
There is unity in the oppression.
Nie ma sprawiedliwości, jest ucisk.
There must be absolute unity and determination in the response.
Musi być absolutna jedność wśród nas i determinacja w odpowiedzi.
Thank you.
Dziękuję.
Ecuadorian flag.